Szkolenie to szansa na rozwój indywidualny oraz rozwój Twojej firmy.
Szkolenie to szansa na lepszą przyszłość.
Na poznawanie nowych trendów w kuchni, na poznawanie nowych ludzi.
Szansa na zwiększenie swoich finansów, na zwiększenie dochodu firmy.
Szkolenie to szansa na własny rozwój.
Zrobimy baby boomer i widzę, że przygotowała Pani cyrkonię.
Tak jest.
Dobrze. Jakby Pani chciała mieć te cyrkonie ułożone?
W trójkącie, na dwóch palcach.
Dobrze. Na dwóch palcach. Dobrze, w porządku. To ja teraz nałożę podkład. W zawodzie pracuję od dziewięciu lat. Głównie zajmuję się stylizacją paznokci, e, aczkolwiek działam też w innych dziedzinach. E, henna i regulacja brwi, lifting rzęs. E, od niedawna postępuję małymi kroczkami w kierunku podologii.
Może dzisiaj troszkę bardziej skrócimy i akryl nałożymy. On jest trochę twardszy, ale paznokcie są też cienkie, więc wydaje mi się, że będzie trochę lepiej się trzymać.
Cieszy mnie to. Jest to praca artystyczna, gdzie mogę się jakoś w jakiś sposób wykazać. No i kontakt z klientami, więc na pewno też mi pomaga to w socjalizacji się z ludźmi.
Zrobimy gęściejsze, a na przykład za trzy tygodnie, kiedy mamy uzupełnienie, zawsze możemy sobie albo zrobić e, delikatniejsze, albo mocniejsze. Możemy po prostu wszystko. Zobaczymy, jak się będzie Pani czuła i zawsze można powiedzieć, że chcę na przykład delikatniejsze, to zrobimy takie, jakie Pani będzie chciała. Satysfakcję mi dają klientki, które wychodzą zadowolone, chwalą mnie, e, polecają, jest mi wtedy też bardzo miło. No i fajna sprawa.
Dzisiaj wykonamy odświeżenie makijażu permanentnego, który wykonany był około półtora roku temu. Czy lubię? Ja kocham swoją pracę. Dla mnie to jest coś, w co się tak angażuję, no tak właśnie jak w swoje dziecko, w ten rozwój. Ale to jest też bardzo istotne, żeby pracować z ludźmi, którym się ufa i którzy są tacy poświęceni właśnie w stu procentach pracy i dlatego traktujemy to jak nasze takie wspólne dziecko, bo sama na pewno bym nie zrobiła tego bez nich.
W czasie, gdy w Sicinach przyjmowane są kolejne klientki, w nieodległym Radosławiu trwają przygotowania do przyjęcia weselnego.
Cukru? Nie. Soli? Nie. Ocet i koperek. I chyba będzie dobrze. Mniej więcej od środy zaczynamy zawsze pracę, taką grubą. No i kończymy w niedzielę. Nasz tydzień to jest mniej więcej pięć dni pracy. Poniedziałek na podnoszenie się z kolan.
I wtorek na taki jakby dojście do siebie.
Ale jak już się zaczyna impreza, to jest bieg. Ciągle bieg, yy, nieraz krzyk, bo coś nie wyjdzie, coś się rozleje, trzeba szybko to nadrobić, ktoś nawali.
Kacperku, musimy pamiętać o tych osobach, które nie jedzą, yy, które nie jedzą mięska. I na rozpisce oni siedzą tutaj.
Dobrze.
Zaznaczymy tutaj.
Wyzwania w tej pracy są takie, że trzeba spełnić oczekiwania kogoś, wizję, a cięż, nieraz jest tak ciężko jakby y, oszacować i jakby wyobrazić sobie, jak ktoś opowi- opowiada swoją wyobrażenie, jakie ma na przykład na przyjęcie, a my musimy to wszystko tak skleić, żeby na przykład spełnić y, oczekiwania klienta.
Dobrze, to przechodzimy do soboty. Przechodzimy do soboty. Tutaj na sali dużej, na tej pierwszej mamy wesele. osiemdziesiąt osób dorosłych.
Czekaj. osiemdziesiąt osób.
osiemdziesiąt osób dorosłych, tak. Zawsze marzyłam, żeby robić wesela. To jest spełnienie marzeń. Spełnienie marzeń parze młodej to jest spełnienie moich marzeń. Widząc każdą parę młodą, tak naprawdę jestem szczęśliwa. Nie wyobrażam sobie, że mogłabym robić coś innego. Nie wyobrażam sobie.
Pracownice i pracowników obu firm łączą szkolenia przeprowadzone w ramach Krajowego Funduszu Szkoleniowego.
Szkolenia od zawsze były dla nas priorytetem, ponieważ jest to taka branża, w której to jest bardzo istotne, żeby się rozwijać, żeby cały czas podążać za trendami. W sumie ze szkoleń K F S-u korzystamy może od pięciu, sześciu lat. Bardzo fajny projekt, bardzo dużo można dzięki temu zyskać.
Nie grzebać przy tym kolczyku, nie spać na tej stronie ucha. Jakby coś się działo, to pisać, nie?
Chyba wszystko wiem, bo już jakieś mam.
Aleksandra Baryga przeszła szkolenie między innymi z piercingu.
To było szkolenie trzydniowe. Ja jeździłam wtedy przez trzy dni do Wrocławia. Z instruktorką przepracowałyśmy wtedy około czterdziestu klientek, tak na oko. Na początku miałam część teoretyczną, jak wykonać ogólnie zabieg, jak on ma wyglądać, jakie są zasady higieny przy nim, bezpieczeństwa. Później przeszłyśmy do praktyki i przez dwa dni uczyłam się technik przekłuwania.
To, czego też się dowiadujemy na szkoleniach, to nie tylko sam, sama praca, jak ją się tak technicznie wykonuje, ale też to, w jaki sposób postępować z pigmentami, jeśli ten kolor wybarwia nam się w różne tonacje, w jaki sposób je niwelować. Praktycznie każdego roku doszkalam się, ponieważ zajmuję się makijażem permanentnym. Jest to też taki dosyć szeroki zakres usług i z roku na rok staram się albo pogłębiać w zakresie jakiejś metody, albo wychodzą jakieś nowe techniki. W tym roku właśnie pigmentacja medyczna.
W tym roku właśnie mm, też szkoliłam się z stylizacji fryzur, a też po to, żeby właśnie móc e, robić takie jakby pakiety przy makijażach od razu paniom e, fryzury po prostu, żeby miały wszystko w jednym miejscu i w jednym czasie zrobione przed tam swoją imprezą.
Z każdego szkolenia idzie coś wyciągnąć. Na każdym szkoleniu przekazują jakąś nową wiedzę, przedstawiają też nam różne produkty, na których można pracować i ułatwiać sobie tą pracę.
Korzystam z Krajowego Funduszu Szkoleniowego od czterech, być może pięciu lat, nie pamiętam dokładnie. Są to fantastyczne szkolenia. Przeszkoliło się już u mnie około dziesięciu pracowników. Dają nam one realną szansę na rozwój.
Bardzo fajni panowie z Bydgoszczy przyjeżdżali do nas tutaj nas szkolić z różnych, że tak powiem, działów gastronomii. Od przekąsek ciepłych, zimnych, zup, po dania główne, desery.
Idą nowe trendy, idą nowe smaki. Ludzie mają większe zapotrzebowanie, nie chcą już tego schabowego z kapustą zasmażaną i ziemniakami, tylko chcą już jakieś dania śródziemnomorskie, sushi, o, to, to już się też pojawia. A nie ukrywam, że my żeśmy się w szkole na przykład takiego sushi nie uczyli. Więc trzeba się szkolić.
Ogólnie na przykład na szkoleniu kelnerskim też miałem na przykład dobory wina na przykład do potrawy, ułożenie sztuców na przykład, bo tak pracując się na to, myślałem, że na przykład jest widelec, nóż i to wszystko. Okazuje się na przykład, że do steków są inne noże, inne sztuce, inna po prostu zastawa. Tak samo na przykład do jakichś deserów czy do jakichś owoców morza. To ogólnie bardzo dużo daje po prostu i wtedy też jesteśmy jakby bardziej wyszkoloną jakby załogą.
Są to drogie szkolenia. E, na przykład z piercingu ja teraz nie pamiętam dokładnie, dokładnej kwoty, e, ale jest to e, bardzo drogie szkolenie i e, ja na przykład nie mogłabym sobie indywidualnie sama pozwolić na to, aby zrealizować takie szkolenie. E, Więc naprawdę to jest e, mega atut, że super atut, że można było skorzystać e, z takiej oferty właśnie dofinansowania.
Przede wszystkim my tych pieniędzy na te szkolenia w ogóle wcześniej też nie musimy wykładać, nie musimy ich opłacać. Dopiero po wykonaniu y, szkolenia firma, instytucja szkoleniowa wystawia nam fakturę, która jest y, przez właśnie Urząd Pracy, przez K F S pokryta w stu procentach. Ja się później z tego rozliczam, ale przede wszystkim swoich środków nie musimy na to przeznaczać. Jest to bardzo dużo, ponieważ są to szkolenia, które naprawdę kosztują kilka, kilkanaście tysięcy.
Jest oczywiście jeden niuans, że ch- trzeba chcieć, prawda, po tych szkoleniach yy, korzystać z tej wiedzy, którą nam przedstawiono. My korzystamy, my korzystamy, rozwijamy się, dzwonimy do naszych szkoleniowców, jesteśmy w ciągłym kontakcie, zaprzyjaźniliśmy się nawet z nimi. Yy, fenomenalny kontakt z każdym jednym szkoleniowcem. Zachęcam, zachęcam gorąco.
Szkolenia nie są stresujące i na pewno nie ma się czego bać. Szczególnie jak przyjedzie cię szkolić ktoś, to jest od ciebie młodszy. A to jest bardzo częsta, częsta sytuacja. I myślę, że z takimi właśnie młodymi ludźmi bardzo szybko się łapie kontakt. No bo y, chcą wam pokazać y, jak, jakby inny świat kuchni.
Atmosfera jest bardzo miła, taka przyjazna. Panie z reguły nie podważają naszych kompetencji, tylko próbują nam przekazać tą wiedzę w inny sposób, jakbyśmy mogli z tego jeszcze skorzystać inaczej. Po prostu podpowiadają nam dużo rzeczy.
Najlepiej udać się do Urzędu Pracy. Do naszego Urzędu Pracy panie pomogą, panie pomogą w przygotowaniu wniosku.
Bardzo przerażała mnie ta cała właśnie papierologia i to, że jest tak dużo tego do wypełnienia, ale naprawdę panie, które zajmują się tymi szkoleniami, bardzo dużo pomagają. Ciągle można być z nimi gdzieś tam w kontakcie telefonicznym, czy jeśli czegoś nie potrafimy wypełnić, jest z czymś problem, to na miejscu wszystko pomagają wypełnić, więc naprawdę polecam każdemu.
Każdy znajdzie coś dla siebie. Każdy znajdzie coś dla siebie. To jest szkolenie dla ludzi, którzy chcą poszerzać i rozszerzać swoją pasję.
Myślę, że takie szkolenia są bardzo super dla, dla nas, dla wszystkich, którzy chcą się dokształcać. Czy młody, czy starszy kucharz, czy to pani, czy to pan, nieważne. Zawsze warto korzystać. Zawsze, jak jest możliwość.
Ja bym poleciła każdemu właśnie, jeżeli jest szansa, to korzystać z takich szkoleń, bo naprawdę warto.
Krajowy Fundusz Szkoleniowy to dwadzieścia pięć milionów, które przekazaliśmy już powiatowym urzędom pracy po to, żeby przeszkolić około siedmiu tysięcy pracowników i około tysiąc przedsiębiorców otrzyma te środki. To są pieniądze, które podniosą kwalifikacje pracownikom wielu przedsiębiorstw, ale też i urzędów, instytucji publicznych.
Krajowy Fundusz Szkoleniowy to narzędzie, które od ponad dekady wspiera rozwój dolnośląskich firm poprzez rozwój kompetencji ich pracowników. Dzięki wsparciu z K F S-u pracodawcy mogą dostosowywać swoje kompetencje i umiejętności do potrzeb dolnośląskiego rynku pracy. Nowością jest to i bardzo ważną rzeczą, że od, począwszy od dwudziestego szóstego roku ze wsparcia będą mogły skorzystać osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą oraz zatrudnione na umowach cywilnoprawnych.